Hejunia! Mamy przesyłkę! Jest tu kto? Ktokolwiek. Jeju, ani żywego ducha w lokalu. I fatalna obsługa. Czekaj, złapię kogoś przez telefon. Gdzie go wzięło?
<laughs> To ich nastraszy.
Nie mówcie mi, że tutaj nie ma telefonu. Chyba nie ma telefonu. Zostaw listy na recepcji, mamy własną przesyłkę na głowie.
Rety, ta winda na pewno ma już swoje lata.
No już, dawaj! Aha, piętromierz się zaciął. Wiem, jak go naprawić. W tej wskazówce przyda się zegarmistrz z parą. Zrobione!
Daffy, ja...
Desperacko chcesz dostarczyć tę paczkę? Wiem, tak jak ja. Ej, patrz, grosik! I to nówka sztuka. Jak mówią, znajdziesz grosza, to go łap, a potem cały dzień sprzyja ci fart, jak powtarzała moja mamusia. Grosz przytulony, grosz oszczędzony. A może to mój wujek Screech tak mówił? Małe tarzanko w błotku na służbie, co? Przestań prosiakować, bądź zawodowcem!
Daffy, patrz!
Ja kwaczę, ale żeby aż tak się zaniedbać? Weźcie, zainwestujcie w jakieś witaminy.
I to by było na tyle.
Daffy! Ten hotel jest nawiedzony, a ja się stąd zmywam!
O, ani się waż, ptysiu. Ma nas zatrzymać parę latających świeczek? Czy to deszcz, czy grad, czy latające świece, od nas przesyłkę zawsze dostaniecie. A poza tym nie ma czegoś takiego jak duchy. Duch!